Tak, moi drodzy, zrobiłem to. Wydałem całe pięć złotych na płatne poziomy Scary Teachera. Halloweenowe, musimy je przejść. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy się opłacało i czy chcecie, żebym nagrał więcej. A na razie, moi drodzy, lecimy na pełnej, ale najpierw pozdrowienia dla tych dwóch widzów, moich subskrybentów, jednego nowego Skinwalkera, a drugiego Paulina Zawada, która subskrybuje już bardzo długo. Brawa dla nich, koronki dla nich. Jeżeli też chcesz być na tej liście, to koniecznie zasubskrybuj. A na razie lecimy teraz na pełnej, BUM! Mamy, uwaga, nasz, słuchajcie, płatny poziom. Mamy tutaj pięć rund, pięć poziomów. Gramy pierwszy, słuchajcie. Co kryje się za tą barierą pięciu złotych, czyli jakiegoś jednego dolarka? Zobaczymy, moi drodzy. Mam nadzieję, że to będzie najlepszy poziom w moim życiu. Babcię, mam nadzieję, sprankujemy i pokażemy wreszcie, kto jest prawdziwy, a kto nie. I lecimy. Halloweenowy vibik, pum! Co my tu mamy?
Victor, so good to see you. It's been a while.
Wiktor! Pi, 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 pi.
All set for competition?
Nearly ready.
Boże, jaki głos! Babcia zdradza dziadka Zaplutka.
Transylvania in fifteen twenty, I believe.
Mm.
What?
Ty, i on go chce zabić dosłownie.
What? Yes, I'm all set now.
Prankuje, a! O nie, oni byli w współpracy, prankowali go i ukradli mu pierścionek. To było wszystko, słuchajcie, ustawiona. Ustawiona rzecz to była. Dobra, a ja już myślałem, już myślałem, że jednak Zaplutek i babcia tutaj nie będą razem, ale jednak, jednak wszystko jest git, dobra. Idziemy po moją kochaną drabinę, moi drodzy! Dzień dobry! O, elo, karze. Boże, coś się gotuje, ty, jakaś zupa. O, a co mogę robić? O, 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 o Boże, drabina! Znikaj! Ty, patrzcie, niewidzialna drabina, znowu, teleportuje się. Mam ją tutaj i nagle się tam pojawia. A tak naprawdę jest przede mną. Ty, czary mary. Już na start czary mary, niewidzialna drabina, no dobra. Dobra, dobra, no może być, może być, słuchajcie, ja nie narzekam. Mogę postawić ją tutaj, jest niewidzialna. Dobrze, ewidentnie drabina, jak jestem Scary Teacherem, mnie nie lubi. No tak, to, to, to normalne, to ma sens, prawda? Dobra, lecimy. Musimy jakiś czar zrobić, nie wiem, jakiś klucz znaleźć. O, dzień dobry, panie straszne dziecko. Głowa ci się odwraca w każdą stronę, to normalne jest, to jest normalne. trzysta sześćdziesiąt stopni dookoła głowa, może być. O, ty, patrzcie. Drzwi mają taki dźwięk, ty, tego nie było wcześniej. Słuchajcie, płatna wersja Scary Teachera, to jest to, to jest to, moi drodzy. Ty, może w płatnej wersji Scary Teachera coś na strychu jest, ty. Musimy zobaczyć. Może coś, słuchajcie, na tajnym strychu jest. Mam nadzieję, że jest. Ale musimy drabinę naszą znaleźć, która jest niewidzialna i ją tutaj gdzieś zostawiłem. O, dobra. Mamy, dobra, mamy naszą niewidzialną drabinę. Jak ja ją położę, to jej nie będzie widać, ale ona tam jest generalnie. Musicie mi wierzyć na słowo. Dobra, babciu, mam nadzieję, że jesteś miła w płatnej wersji. W, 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 za, za pięć złotych będziesz bardziej trochę miła, mam nadzieję. Dzisiaj co? Dobra, ona się w ogóle zacięła? Nie, idzie po dworze, dobra, idzie po dworze, tak dziwnie wygląda. Yy, ja mogę położyć w ogóle drabinę tutaj? O nie, nie mogę, ojeju. Ja jej nie będę widzieć. O nie. Ja jej nie będę widzieć tutaj, ona gdzieś tu jest w teorii. Dobra, przepadła, przepadła, trudno. Szukamy tego klucza, co mnie tu lata.
Szukamy tego kluczyka, co tu lata. Dzień dobry, o! Mamy ducha rejwa, rejwowca, dobry, dzień dobry, dobry, ju! Dzień dobry, dobry, ju! Boże, jaki, słuchajcie, o! No co to za obraz, ty? Tego też nie było wcześniej, nawet, nawet na mapie halloweenowej. Ty, kto to jest? Znaczy ją, ja jej nie znam. Tu się trochę, trochę się pozmieniało. A dzień dobry, a tutaj coś się zmieniło? O, ile tu... Boże, ile tu rzeczy jest! Trzy skrzynie są. Boże, będę musiał jakieś trzy skrzynie otworzyć? Będę musiał zgadywać, tak? O. Dobra, muszę tutaj co? Mogę to otworzyć? Hammer, lockpick to open. A, muszę znaleźć jakieś rzeczy faktycznie, tak? A nie mogę na przykład zielonego klucza użyć? Nie mogę. Dobra, wydaje mi się, że to jest do misji. Muszę chyba te czerwone klucze znaleźć gdzieś i będę musiał otwierać trzy skrzynie. I pewnie któreś są złe, nie? Na pewno któreś są złe. Na pewno. Elo, witam was! Jestem w grze! To ja! Halo, szafa, dzień dobry! Nic tu nie ma, nic tu nie ma, moi drodzy, nie ma tak łatwo. Dobra, no górę już całą przeszliśmy chyba? Chyba tak? Chyba nie? O, tutaj, o, dobra, dobra, słuchajcie, tam było napisane, że mogę to otworzyć młotkiem. Generalnie. Tą skrzynię, więc może nie potrzebuję tych czerwonych kluczy, może mogę młotkiem to otworzyć? Jest taka szansa może? Uwaga, spróbujemy. Zadziała czy nie? Bum. O, działa! I co? O, i to już? Znalazłem to z tym rękę z pierścieniem? Muszę ten pierścień zgarnąć, tak? Dla siebie. Czyli nie potrzebuję tych czerwonych kluczy szukać, mogę znaleźć młotek, ty serio. Ty, szukamy kolejnego młotka, chcę wszystkie skrzynie otworzyć. Pewnie będą puste, ale zobaczymy. Dzień dobry! Telewizja gra? Gra tam wszystko dobrze? Halo? O, tu jest czerwony klucz, patrzcie, jest. Dobra, mamy to. To jest czerwony klucz, serio. Ty, znaleźliśmy go, ale beka. O, i mamy kolejny młotek, dobra, o. No halo, bierz go. Ej, halo, młotku! Co jest, ej? Patrzcie, widzicie? Jakiś błąd jest w grze normalnie. Nie działa. Błędy w grze już mnie tutaj trolują. O, i kolejny czerwony klucz, dobra, lecimy. Dobra, mamy dwa klucze. Dwie skrzynki otworzymy legalnie, drugą nielegalnie. Babcia w ogóle, słuchajcie, patrzcie, ona gdzieś siedzi, nie? Gdzie ona siedzi? Gdzie to jest w ogóle? Ona gdzieś siedzi? Siedzi po prostu i, nie wiem, umarła dosłownie. Dobra, jak mi nie przeszkadza, ja nie marudzę, idę otwierać moje skrzynie. Zobaczymy, co jest w środku. Halo, halo skrzynie, halo skrzynie, gdzie jesteście? Gdzie wy byłyście? Tutaj? Tutaj? O, co to jest? Lupa! Dobra, lupę też bierzemy, lupa to coś nowego. Witam, lupo, dzień dobry. Co my tu będziemy... Bite me, ugryź mnie, tu jest napisane. Co tutaj jest? Banda nietoperzy. Patrzcie, jest tego Drakuli tego. Yy, tego Drakuli, z, to co był w filmiku zdjęcie. O, witam duchy, Boże! Wy takie straszne. Dzień dobry, bum, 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 witam was też. Ty, bo ja już zapomniałem, gdzie to było. Halo, Boże, dynio, puść mnie. Nie mogę się ruszyć przez ciebie. O, to było tutaj, dobra, w tej drugiej, w drugim pokoju, dobra, dobra. Drugi mały pokój. Babcia tam dalej umarła, słuchajcie, na tym. Dobra, otwieramy tą skrzynię, zobaczymy, co tu będzie. Bum. O, w każdej skrzyni jest. Czyli na pewno, na pewno potrzebujemy, słuchajcie, lupy, żeby zobaczyć, który jest prawdziwy. Dobra. Który jest prawdziwy, no? Mały, duży, mały. Co, coś duży, mały, a to co?
Yy, mały, duży. I co to ma znaczyć niby? A to co robi? To co? Duży, mały. A? Czyli co, ja muszę... Muszę w ogóle znaleźć pierścionek chyba, tak? To robi co? To zmienia w... Ma... Nie, nie rozumiem tych znaczków, generalnie ich nie rozumiem, moi drodzy. Potrzebuję chyba pomocy jakiejś. I w ogóle muszę na początku chyba znaleźć pierścionek, bo tam mówi, żebym wymienił pierścionek, a ja muszę najpierw mieć jakiś pierścionek, żeby móc wymienić, nie? Dobra, halo! No, czy jest coś w piwnicy? Jest łom. Boże, tutaj tak ciemno, że tutaj nic nie widać kompletnie. Jest jakiś nietoperek. Nic tu nie widzę, moi drodzy. Zero. Kompletne zero. Wy coś pewnie widzicie więcej ode mnie nawet. Eee, może coś tu jest? Tutaj trochę światła jest chociaż. O, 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 no. Tak? Nie? Serio? To światło dochodzi skąd? Widzicie to światło takie pomarańczowe, małe i to nic nie robi. Dobra, nie, nie wiem. Wychodzimy stąd. Totalna ciemnota, słuchajcie. Ja teraz mam misję znaleźć babcię. Ona mnie po prostu zaciekawiła, gdzie ona siedzi. Gdzie ty, babciu, siedzisz w takim pokoju taka... O! Tutaj siedzisz! Dzień dobry, zamykam cię. A mogę wejść tam? Słuchajcie, babcia mnie... Słuchajcie, ja muszę, muszę jeszcze powiedzieć babcię. Muszę powiedzieć babci coś, słuchajcie, na ucho. Czemu ona tam siedzi? Siedzi w ogóle, lewituje w powietrzu. Babciu, czemu lewitujesz w powietrzu, babciu kartoflano? Wstawaj! Halo! Wstajesz czy nie? Rzucę cię kluczem. Pum! Nie wiem, czemu poleciał w prawo. Elo? Babciu zła. O, patrzcie, jaka jestem wredna i zła. O, wstań te dzieciaki. O, jestem prawdziwym, ja jestem prawdziwym Scary Teacherem. Tak ci się wydaje, babciu, ja jestem prawdziwy. Babciu, powiedz ty mi, gdzie ty ukryłaś te rzeczy? Ty patrzcie, jestem tutaj z nią, patrzcie, ty. Ty patrzcie, jestem z nią. Elo, witam was. Elo, byki! Jestem na jednym zdjęciu z babcią. Takich rzeczy nie było jeszcze. O, babciu, chcesz lupę? Patrz, podtrzymam ci. Patrzcie, popatrzcie na jej nos, zbliżenie na jej nos normalnie. <laughs> O, patrzcie, jaka zła jestem, bo nie mogę się ruszyć. Czemu się nie możesz ruszyć? O, babciu, może jesteś łysa pod spodem. Pod spodem jest łysa, widzicie to? Ty, mogę normalnie zajrzeć jej w oczy, Boże, bo babciu. Nie masz, jesteś pusta w środku. Dobra, dobra, babciu, zostałem ci w spokoju. Nie wiem, nie wiem, czym cię mogę ogarnąć. Dobra, mamy, słuchajcie, misję. Olać ten poziom, misja poboczna, obudzić babcię, nie? Czy można babcię wyciągnąć z tego, słuchajcie, tego snu? No, na przykład, nie wiem, to, zadzwonię w dzwonek. O! Dzwonek obudził ją, patrzcie, ty, wyszła. Wyszła, dzwonek ją obudził. Żyjesz, babciu? Masz się świetnie? Ma się świetnie, dobra, słuchajcie. No ma się świetnie, babcia. Babcia ma się świetnie. Może zostawię pułapkę na nią? Może dam radę? Uwaga, szybko, bum. Eee, chyba nie, podziałała? Boże, nie wiem czemu. Boże, przedmioty znikają dosłownie. Serio, to jest halloweenowy level, bo mnie straszy wszystko, dosłownie, nie wiem, rzuca mi się nie pojawia. Dobra, nie wiem, nie wiem, moi drodzy. Eee, tutaj jest impreza.
Elo, panie gostku, co tam na imprezie? Dobre bity puszczasz, widzę. Bardzo dobre bity. A tu jest trumna jakaś, ty, patrzcie. Mogę, może tutaj pierścionek jest? Dobra, babciu, dobra, babciu, koniec żartów. Gdzie ty ten pierścionek schowałaś? Patrzcie, babcia znowu się zacięła gdzieś. Ty, babciu, ty, ty bardzo, bardzo nie lubisz tej mapy chyba halloweenowej, co? Tak jak ja. Ona jest po prostu zbyt straszna dla nas, nie? Gdzie ty, babciu, znowu wlazłaś, że się zacięłaś? Znowu tam w pokoju jesteś? Zacięłaś się? Tak? O Boże! Babciu, ty naprawdę widzę, lubisz ten pokój, nie? O! A teraz mi zapała! Tak po prostu sobie. Tak o! No żartujesz sobie. Dobra, babciu, wstrętno! Zaraz ci pokażę moją lupą, kto tu tak naprawdę rządzi. Ale najpierw idziemy szukać pierścienia. Nie obchodzi mnie to. Może w szafie jest, ty patrzcie, może tu w szafie? Halo, w szafie coś jest? Nie ma? Mogę się schować w szafie? Halo, mogę wejść do szafy? Proszę, chcę wejść do szafy! Nie można. O, w ogóle tutaj szkielet wisi, elo. Elo, byku! Jak tam się wisi na górze? Dobra, jakbym był babcią, a w sumie jestem przecież wstrętnym nauczycielem, straszną babcią, to gdzie ja bym schował pierścionek, który zabrałem jakiemuś wampirowi? Nie mam pojęcia, moi drodzy, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie on by był. Tutaj jest klucz kolejny, widzę. Nożyczki. No kluczy już nie potrzebuję, już wszystkie mam. Dobra, tutaj co mamy? Patrzcie, tu więcej tych obrazów śmiesznych jest. Ty patrzcie na niego. Patrzcie tego chłopa. I patrzcie na tego chłopa. Czy mi się wydaje, czy się trumna świeciła? No właśnie, halo. O! Witam! Boże, on tu jest. Co, ja mogę mu zrobić pierścionek? No tak, no on jest wampirem, to przecież śpi w trumnie, to chyba oczywiste, nie? Dobra, byku, dawaj pierścionka. Dobra. Eee, czyli najpierw powinniśmy tego pierścionka znaleźć, a potem tę skrzynię odblokować. Ale skrzynię jest dużo łatwiej znaleźć. Tego gostka znaleźć to bardzo ciężko było, jakaś losowa trumna. Tu pełno przecież losowych trumien jest. Dobra, jesteśmy tutaj. I teraz, jakiego ja muszę wybrać pierścionka, słuchajcie? Tu jest duży, mały, tak? A my chcemy... Ja nie wiem, ja nie, co my chcemy, słuchajcie? To jest co? Z małego na duży. To co, to co, to, to... Ja, ja nie wiem, który wybrać. To są tylko obrazki. Mały, strzałka w prawo, duży. No ale są dwa, dwa takie same są i jeden jest dziwny, czyli wydaje mi się, że dwa są złe, a jeden jest dobry tylko, nie? Bo bez sensu dawać dwa dobre chyba. Więc ten był, ten był ten dziwny, nie? Że małego na duży. No to chyba to musimy zrobić, dobra. Chyba to, chyba to. Mam nadzieję, że to. Mam nadzieję, że to, że to nie skusiłem. Dobra, uciekamy przez okno, Boże, nie mogę. Boże, babcia tu już idzie. O, nie, jeszcze mnie zaczęła pod koniec. Nie, uuu, uciekamy przez okno. Dobra. Drabino, przytul mnie, Boże, przestraszyłem się. Drabino, przytul mnie, proszę. Gdzie ty jesteś? A tak, ty jesteś tylko cieniem drabiny, tak naprawdę cię tu nie ma. Przelatuję przez ciebie. Tak naprawdę mnie nie lubisz. Nie akceptuję mnie, drabina, ja w tym kostiumie. Boże, podwójny głos jest. I babcia się zmniejszyła, serio. A powinna być duża, czyli ja ją zmniejszyłem.
Babcia się z małym, małym gremlinem wstępnym jest. Ale udało się, moi drodzy. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zobaczyć więcej tych płatnych poziomów ze Scary Teachera w komentarzu. A na razie się żegnam, moi drodzy. Idę jakieś męczyć dzieciaki. Nara, boom!